Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik Opel Astra, jednostki napędowej niemieckiej produkcji. Astra jest uważany za jeden z najbardziej popularnych samochodów naszych czasów wśród średniej klasy społeczeństwa. Prostota konstrukcji, niezawodność i tania konserwacja sprawiły, że silniki stały się ulubieńcami wielu kierowców. Charakterystyka techniczna i pojemność. Samochody Opel Astra to pojazdy klasy Golfa opracowane przez General Motors. Platforma Astry jest podobna do wielu innych samochodów produkowanych przez Opla, a mianowicie Opel Zafira, Chevrolet Cruze i Astra w swoim czasie zastąpiła przestarzałego Kadetta. Opel Astra ma znaczną liczbę jednostek napędowych, które przypadną do gustu każdemu kierowcy. Firma produkuje silniki o pojemności od 1,4 do 2,2 litra. Głównym konkurentem marki jest Volkswagen Golf. Do konkurentów można również przypisać Ford Focus, Skoda Octavia, Toyota Corolla, VW Jetta, Renault Megane, Honda Civic, Mitsubishi Lancer. Rozważmy główne parametry techniczne niektórych silników Opla Astry J.